Zbliżała się konferencja w Teheranie. Stalin chciał pokazać swoim przyszłym rozmówcom, że ma swoją polską armię, że ma swoich żołnierzy, którzy nie uznają rządu Stanisława Mikołajczyka. Dlatego skierowano nie w pełni przeszkolonych żołnierzy na front. Taka jest geneza bitwy pod Lenino. Historyk Jerzy Kochanowski określił tą bitwę jako krwawą i zupełnie bezsensowną z taktycznego punktu widzenia. Zadaniem polskich oddziałów było sforsowanie rzeczki Mierei, osiągnięcie wsi Połzuchy i Trygubowa, a następnie kontynuowanie natarcia w kierunku zachodnim. Nieostrzelane polskie oddziały wysłano do natarcia bez właściwego wsparcia artylerii i lotnictwa oraz dokładnego rozpoznania pozycji wroga. Niektórzy mówili potem, że Stalin specjalnie wysłał tych żołnierzy, żeby tam zginęli, żeby ponieśli duże straty. Wydaje się to przesadą. Sposób walki na froncie wschodnim na tym właśnie polegał, że tutaj się nie liczono ze stratami. Jeden z rosyjskich pisarzy dysydentów nazwał to strategią czterech warstw. Na trzy warstwy ludzkiego mięsa wpełza czwarta warstwa ludzkiego mięsa. Chodzi o to, że dowódcy sowieccy nie liczyli się ze stratami. Stalin miał powiedzieć kiedyś jednemu z nich: ludzi u nas mnogo, czyli nie mów mi o stratach, mów mi o osiągnięciach. Nieważne, ilu zginie naszych żołnierzy, ważne, żebyśmy szli do przodu. Także ten specyficzny sposób prowadzenia działań wojennych na froncie wschodnim dotyczył nie tylko polskich jednostek, dotyczył też jednostek sowieckich. Także polskie oddziały wysłano do natarcia bez właściwego wsparcia artylerii i lotnictwa, bez dokładnego rozpoznania pozycji wroga. Berling wspominał. Dnia dwunastego października o godzinie szóstej rano wyszło natarcie rozpoznawcze. Pierwszym batalionem pierwszego pułku, wsparte jednym dywizjonem artylerii. Oficerowie rozstawili się wzdłuż linii zajmowanej przez batalion i podali komendę naprzód. Żołnierze zdecydowanie i odważnie wyskoczyli z okopów. We wzorowym, rzec można, porządku. Pierwsi polscy żołnierze pod osłoną mgły osiągnęli Miereję. Z odległości dwustu i mniej metrów otworzono morderczy ogień z broni maszynowej. Ryknęły także sześciolufowe moździerze, tak zwane krowy. Część atakujących żołnierzy zmuszona była zalec i okopać się na przedpolu, przed zaporami z drutu kolczastego obrony niemieckiej. Ale kilku plutonom udało się opanować pierwszą transzeję i zlikwidować załogi gniazd ogniowych. Był to pierwszy odniesiony pod Lenino sukces.
Tę część bitwy, tak wspominał chorąży Franciszek Bąk. Ani przez chwilę nie cichła walka na linii zasieków drutu kolczastego i pól minowych przed przednim skrajem obrony nieprzyjaciela. Odgłosy komend polskich i niemieckich mieszały się z wołaniem rannych o pomoc. Dzielna pierwsza kompania, pomyłka, powinno być trzecia, i część drugiej kompanii pierwszego batalionu trwały na swoich bardzo niedogodnych pozycjach, prawie na drutach i polach minowych, gdzie prowizorycznie się tylko kopały. Ta nierówna i zacięta walka toczyła się od szóstej rano aż do chwili rozpoczęcia przygotowania artyleryjskiego, a więc ponad trzy godziny. To rozpoznanie walką opłacono stratami przekraczającymi pięćdziesiąt procent stanów osobowych obu kompanii. O dziesiątej trzydzieści ruszyły do natarcia pierwszy i drugi pułk piechoty. Przez cały dzień toczono zacięte walki o wsie Trygubowa i Połzuchy. Pułkownik Kieniewicz wspominał. Był taki moment na odcinku pierwszego pułku, że żołnierze nie wytrzymali i zaczęli się cofać. Podniosłem się więc, stanąłem wyprostowany i zawołałem, że Polacy nigdy przed Niemcami nie uciekali. Poszliśmy z powrotem do boju. Odparliśmy kontratak. Bitwę kontynuowano trzynastego października, odpierając kolejne niemieckie natarcia. Następnego dnia jednostka polska została zluzowana. W bitwie pod Lenino poległo pięciuset dziesięciu polskich żołnierzy, sześciuset pięćdziesięciu dwóch zaginęło, dostało się do niemieckiej niewoli lub zdezerterowało. tysiąc siedemset siedemdziesięciu sześciu zostało rannych. Olbrzymie straty poniesione w bitwie, o której na próżno szukać jakichkolwiek informacji w jakimkolwiek opracowaniu drugiej wojny światowej. Bitwa Monte Cassino, tam ponieśliśmy duże straty, ale bitwa przeszła do historii. Znajdziemy ją w każdym podręczniku, w każdym opracowaniu drugiej wojny światowej. O bitwie pod Lenino nie ma nigdzie wzmianki. Z wojskowego punktu widzenia było to wydarzenie o właściwie żadnym znaczeniu. Z polskiego punktu widzenia była to bardzo krwawa bitwa, stoczona przez naszych rodaków w czasie drugiej wojny światowej. Jak już mówiłem, byli tacy, którzy zdezerterowali. Wiadomo na pewno o dwudziestu kilku takich osobach, które zdezerterowały. Być może było ich więcej. Część jeńców i część dezerterów wykorzystywała później niemiecka propaganda. Jednym z nich był porucznik Adolf Wysocki, który dostał się do niemieckiej niewoli, a potem był wykorzystywany przez Niemców. Straszył zbliżającą się Armią Czerwoną, opowiadając między innymi o tym, co przeżył, przebywając w Związku Sowieckim. Po wojnie Adolf Wysocki zbiegł do Argentyny. Dzięki temu uniknął losu innego żołnierza tej dywizji, wykorzystywanego przez niemiecką propagandę, Franciszka Podkowę, który za przejście na stronę armii niemieckiej został skazany na karę śmierci za, cytat, przejście na stronę armii niemieckiej, za dobrowolną działalność propagandową na rzecz trzeciej Rzeszy skierowaną przeciwko Związkowi Sowieckiemu. Na szczęście dla niego wyrok zamieniono mu na karę więzienia i odzyskał wolność w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.